Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. E, bardzo się cieszę, że oglądasz ten filmik. Mam na, na imię Karolina Włoch i e, dzisiejszy temat chciałabym poświęcić odporności u dzieci. E, powiedzieć Wam trochę, w jaki sposób ja staram się, staram się odpornić organizmy moich dzieciaczków i pokazać Wam, jakie, jakie produkty ja podaję moim dzieciom codziennie rano. I dzięki temu nie są chore. Nawet drobne przeziębienia kończą się w ciągu dwóch dni, więc ja jestem naprawdę zadowolona i chciałam się właśnie tym z Wami podzielić. Wiadomo, że w tej chwili okres jest taki, że cały czas za oknem albo pada, albo jest szaro, albo za chwilę świeci słońce, temperatura skacze w tą i z powrotem, czyli bardzo sprzyjające warunki na chorowanie. E, dlatego ja bardzo duży nacisk kładę na profilaktykę. E, I tak zaczynając, chciałabym Wam e, przedstawić, pokazać, co ja daję moim dzieciakom, żeby były zdrowe. I tak, pierwszym, pierwszym produktem, które ja podaję codziennie rano, wypijamy kieliszek, to jest miąższ aloesowy z dodatkiem żurawiny i jabłka. Jest to czysty miąższ aloesowy, bez liści, bez konserwantów, wszystko na naturalnych składnikach, łącznie z opakowaniem, jest, opakowanie tego jest również biodegradowalne. Ten aloes jest wzmocniony witaminą C, pozyskiwaną naturalnie z żurawiny i jabłka. Dodatkowo sam aloes wpływa bardzo dobrze na trawienie, czyli moje dzieci również nie mają problemów z zatwardzeniami czy, czy problemów jelitowych. Dodatkowo wpływa na odporność, na układ nerwowy, więc naprawdę polecam do picia. W smaku smakuje jak żurawina, jak jabłko, po prostu jak soczek, czyli dzieci bardzo, bardzo lubią to, bo traktują to po prostu jak sok. Drugim takim suplementem diety są tak zwane kidsy. Kidsy jest to ulubiona witaminka mojej córci. Mówi na to cukiereczki, ponieważ jest słodka w smaku dzięki soku z winogron. Jest to zbiór witamin, mikro i makroelementów pozyskiwanych naturalnie. Są tutaj sproszkowane owoce i warzywa, takie jak na przykład brokuł, jarmuż, szpinak, marchewka, dynia, cebula czy czosnek, jak również z owoców winogrona.
borówki, żurawina. I tutaj mogłabym wymieniać, bo tu jest aż dwadzieścia pięć różnych witamin, warzyw i owoców sproszkowanych. Jest to w formie małej tabletki, która wygląda w taki sposób, mogę Wam pokazać. Jest to malutka tableteczka, słodka, bez żadnej osłonki, czyli nie wpływa negatywnie na, na nasz układ pokarmowy. Można ją ssać, można gryźć, w zależności jak kto woli. Ten suplement może, może być również stosowany przez dorosłych, bo każdy nas, z nas potrzebuje w tej chwili witamin i minerałów. Kolejnym takim na odporność bardzo ważnym w moim domu jest Absorbent C. Jest to witamina, witamina C pozyskiwana naturalnie z owoców cytrusowych. Jest to sproszkowane owoce, są to sproszkowane owoce papai, które są w, razem w składzie z otrębami owsianymi. Dlaczego jest to bardzo ważne? Ponieważ jako pierwsi, pierwszy producent po prostu osadził witaminę C na otrębach z naturalnych, naturalnych owoców, co powoduje, że w momencie połykania czy gryzienia, czy też również możemy to ssać, ta witamina rozkłada się bardzo pomału w jelitach. Dzięki właśnie otrębom owsianym ona nie przelatuje od razu, tylko zostaje w naszych jelitach i uwalnia witaminę C powoli, dlatego jest prawie w stu procentach wchłaniana, wchłaniana przez organizm. Dodatkowo wiadomo, że jeżeli jest okres taki, że zaczynamy czuć, że coś nasze dzieciaki tutaj przeziębione, czy coś już bierze, można zwiększyć dawkę. Witamina C, witaminy C nie można przedawkować, tym bardziej, że mówię, to są wszystko naturalne owoce, to jest po prostu tak, jakbyśmy zjedli trochę więcej owoców niż normalnie. A dodatkowo wpływa to na poprawę, na poprawę skóry, na poprawę naszej odporności, więc tutaj też naprawdę polecam. I ostatnim takim suplementem są kwasy tłuszczowe. Jak wiemy, kwasy tłuszczowe są bardzo potrzebne w naszym organizmie, ponieważ one nie są produkowane same. I tak tutaj mamy kwas, kwasy tłuszczowe pozyskiwane z ryb i kalmarów. To są omega trzy oraz z oliwy z oliwek, tak zwane omega dziewięć. Są to kwasy które są również, tak jak mówiłam wcześniej, wszystko jest naturalnie. Ryby i kalmary pozyskiwane są z głębokich obszarów oceanów w bardzo przyjazny sposób i dlatego nie mają tych zanieczyszczeń, nie mają, nie są zagrożone tymi metalami ciężkimi, które niestety w niektórych rybach, rybach są i w taki sposób dostarczamy je sobie do organizmu. Dodatkowo smak tutaj jest wzmocniony o, sokiem z limetki. Sokiem z limetki. Dlatego jest przyjemny, nie ma tego rybiego zapachu. Jeżeli jest to w formie małej kapsułki do połknięcia. Jeżeli dzieci Twoje nie są, nie, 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 nie są jeszcze na tyle duże, żeby samemu przełykać, można je przeciąć. Tak jak ja robię, nacinam tabletkę, tam, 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 e, tableteczkę i po prostu wstrzykuję e, prosto do buzi. E, To również, jak wiemy, kwasy omega wpływają na pracę mózgu, na odporność, na kości, dlatego bardzo polecam. I to właściwie tyle. To jest zestaw witamin, które, witamin, minerałów i tłuszczy, które ja daję moim dzieciom codziennie rano. Dzięki temu ich odporność jest zdecydowanie lepsza. I chciałam się z Wami tym podzielić. Mam nadzieję, że być może komuś to również pomoże. Jeżeli jesteście zainteresowani pozyskaniem takich produktów, czy spróbowaniem, czy dowiedzeniem się więcej, to zapraszam do kontaktu ze mną. Poniżej podaję dane do kontaktu i mam nadzieję, że do zobaczenia. Życzę Wam miłego dnia. Pozdrawiam.